Emeryci i renciści, których wysokość świadczenia mieści się w przedziale cztery tysiące dziewięćset dwadzieścia złotych do dwunastu tysięcy ośmiuset złotych, będą mieli obliczoną zaliczkę na podatek i składkę na korzystniejszych zasadach. Wraz ze świadczeniem za luty niektórzy świadczeniobiorcy ZUS otrzymają zwrot nadpłaconego podatku za miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W piątek minister finansów podpisał rozporządzenie zmieniające technikę poboru zaliczek na podatek dochodowy od osób fizycznych. W tej sytuacji emeryci i renciści, których wysokość świadczenia mieści się w przedziale cztery tysiące dziewięćset dwadzieścia do dwunastu tysięcy ośmiuset złotych, będą mieli obliczoną zaliczkę na podatek i składkę na ubezpieczenie zdrowotne na starych zasadach. Oznacza to, że dla tej grupy świadczeniobiorców, y, wprowadzenie Polskiego Ładu będzie neutralne. Nic nie stracą, a ich emerytury i renty nie będą pomniejszane. Takich osób jest zaledwie sześć procent w przypadku emerytów i niecałe dwa procent w przypadku rencistów. Yy, osoby, które już otrzymały wypłaty emerytur lub rent, yy, za styczeń, w lutym otrzymają oczywiście wyrównanie świadczenia. Najwięcej kwotowo zyskują osoby ze świadczeniem brutto w okolicy dwóch tysięcy pięciuset złotych miesięcznie. Taka osoba wykorzystuje bowiem w pełni kwotę wolną od podatku, a brak odliczenia składki zdrowotnej nie jest przy tej kwocie świadczenia tak istotne. Emeryt z takim świadczeniem przed zmianą przepisów otrzymywał na rękę dwa tysiące osiemdziesiąt osiem złotych. Dziś jego świadczenie na rękę wzrosło do dwóch tysięcy dwustu siedemdziesięciu pięciu złotych, ponieważ nie zapłaci podatku stu osiemdziesięciu siedmiu złotych miesięcznie. Rocznie daje to kwotę dwa tysiące dwieście czterdzieści cztery złote. Z kolei, z kolei osoba z minimalną emeryturą lub rentą, czyli dzisiaj tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych i osiemdziesiąt osiem groszy brutto, otrzymywała do niedawna na rękę tysiąc sześćdziesiąt siedem złotych. Dzięki zmianom w-, y, wypłata wzrosła do tysiąca stu trzydziestu ośmiu złotych. To więcej o siedemdziesiąt jeden złotych miesięcznie, a rocznie o przeszło osiemset sześćdziesiąt złotych. Podobnie jest w przypadku osób, które pobierają świadczenie w wysokości trzech tysięcy złotych brutto. W ich portfelach będzie więcej o sto czterdzieści osiem złotych miesięcznie, czyli o prawie tysiąc osiemset złotych rocznie.
Zgodnie z założeniem Polskiego Ładu roczna kwota wolnego dochodu wolnego od podatku wzrośnie do trzydziestu tysięcy złotych, wzrośnie też do stu dwudziestu tysięcy złotych pierwszy próg podatkowy. Kolejna zmiana dotyczy składki zdrowotnej. Nie będzie ona pomniejszała zaliczki na podatek.